Zbliżająca się wiosna nastraja do aktywności i to niezależnie od wieku. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kielcach przygotował ofertę adresowaną do osób w wieku 55+. Na spotkania w ramach akcji Aktywny Senior zapraszają do Hali Legionów oraz w teren. Zajęcia sportowo-rekreacyjne są bezpłatne i prowadzone przez licencjonowanego instruktora.
W poniedziałki mamy w programie Zdrowy Kręgosłup zajęcia, które mają za zajęcia wzmocnić i usprawnić zarówno kręgosłup, jak i całe ciało. A w czwartki mamy zajęcia Nordic Walking, czyli przede wszystkim naukę chodzenia z kijami.
Zajęcia prowadzone są w wymienionych dniach dwa razy po godzinie. Ćwiczenia nie zawierają szybkich, gwałtownych ruchów, są nieinwazyjne, czyli bezpieczne. Ich zadaniem jest usprawnienie osób starszych.
Wspólnie zespołowo ćwiczy się chętniej niż na przykład samemu w domu, chociaż niewątpliwie można to i samemu robić. Byłem na poprzednich zajęciach w poniedziałek, bardzo była miła atmosfera. Prowadząca wie, jak każdy mięsień pracuje, wie, jakie ćwiczenia dla nas są właściwe, stosownie do wieku i możliwości i umiejętności.
Lubię być aktywna. Podobają mi się te ćwiczenia.
Była Pani już na kijkach.
Byłam na kijkach, no i sama tam trochę też ćwiczę. No tak jak mówię, no, żeby być sprawnym, nie rdzewieć po prostu.
Chodzę czasami na inne zajęcia, ale również jestem aktywny i pracuję, będąc trenerem łucznictwa. Chodzę i bawię się dzieci. Chciałbym może i tutaj 55+, jak to się mówi, to też, żeby zachęcić, może by się bardziej starsi bawili i w to łucznictwo nie jest to takie męczące, a była to kiedyś dyscyplina bardzo wiodąca w Kielcach.
Ja w ogóle gimnastykę lubię, poranną robię, a tutaj no, uzupełnia się. Zajęcia są dosyć no, dostosowane dla wszystkich, bo jeden może mocniej, drugi słabiej, nie? No, także poprawia się trochę zdrowie.
I o to zdrowie chodzi tu najbardziej. O kondycję, samodzielność, ale także integrację. Spędzenie w wartościowy sposób czasu. Zainteresowanie akcją jest bardzo duże. Liczba miejsc na zajęcia ograniczona. Decyduje kolejność zgłoszeń. Program Aktywny Senior potrwa do 30 czerwca.